Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo gorąco w tym pięknym europejskim kurorcie, w samym sercu Europy, w przepięknym Świnoujściu, na gali, która może zdarzyć się tylko raz na pięćdziesiąt lat. Na pięćdziesiątych urodzinach wspaniałej firmy Blachotrapez. Krzysztof Ibisz, dobry wieczór. Rzadko zdarza się, aby czyjaś wizja wytrzymała pięćdziesiąt lat, aby rozrosła się nad dach, który rozpościera się nad całą Europą.
W firmie Blachotrapez strategia dbania o klienta oraz najwyższą jakość produktów była zawsze priorytetem. Efektem podjętych wiele lat temu działań jest dziś miażdżąca przewaga technologiczna oraz największa w Europie sieć sprzedaży pokryć dachowych oparta na kompetentnych, profesjonalnych i wiarygodnych dystrybutorach, a także własnej sieci sprzedaży. Wzrost przychodów ze sprzedaży z dwustu pięćdziesięciu milionów do sześciuset czterdziestu milionów na przestrzeni ostatnich sześciu lat oraz wiele trafnych inwestycji dobitnie o tym świadczą. Znajomość marki Blachotrapez wzrosła o ponad dziesięć procent, a w badaniu znajomości marek budowlanych aż trzydzieści dwa procent respondentów wybiera właśnie markę Blachotrapez. Co sprawia, że wśród inwestorów indywidualnych Blachotrapez jest najchętniej wybieraną marką pokryć dachowych w Polsce. Bycie konkurencyjnym, moi drodzy, nie oznacza bycia najtańszym, choć niestety stale słyszę oba te słowa stosowane zamiennie. My w Blachotrapez wychodzimy z założenia, że nie przeraża nas ktoś, kto proponuje produkt o pięć procent tańszy. Martwi nas ktoś, kto oferuje lepsze doznania dla klienta. Na szczęście do tej ostatniej sprawy nigdy nie dopuszczamy. Uczciwa konkurencja to nie jest oksymoron. Uczciwa konkurencja to nie jest żadna sprzeczność. Uczciwa konkurencja nastawiona na wzajemne napędzanie się, na prześciganie się w nowych pomysłach, w jakości, w technologii, to jest droga do sukcesu. Natomiast prześciganie się w promocjach, żeby tylko wypchnąć towar z magazynu, już niekoniecznie.
To się robi, że wygrywa się, zdobywa się statuetki w tylu kategoriach?
E, Nie wygrywa się samemu, wygrywa się z dobrym producentem, z dobrym produktem. Wszystko bez dobrego producenta tak naprawdę jest niczym.
Pan Jan to jest dla mnie człowiek, który czego by się nie dotknął, zamieniał to w kurę, która znosi złote jaja. I tak naprawdę było z wszystkim. Każdy jego biznes, każdy jego pomysł zamieniał się w coś, co przynosi niesamowite efekty.
Dla nas myślę, że ta nagroda będzie taki, taką motywacją, zobowiązaniem do wykonywania jeszcze lepszej pracy.
Jaki zespół może uświetnić pięćdziesięciolecie tak wspaniałej firmy jak blachotrapez? Perfect!
Panowie, Blachotrapez tworzy dachy wielu pokoleń. Wy od lat gracie dla wielu pokoleń. No jesteście chyba jedynym takim zespołem w Polsce, który tak potrafi złączyć wszystkich.
Materia tkwi w takiej rzetelności, jak firma wasza istnieje pięćdziesiąt lat i trzeba się na tym rynku utrzymać. No mamy podobnie. Zagramy cztery złe koncerty, pójdzie w eter, nie będzie firmy Perfect.
Panowie, ale mimo wszystko nie zrobiliście chyba tego błędu, bo jesteście perfect. Jak być perfect?
Mało używać używek. <laughs> Mówiąc poważnie, splot wszystkich przypadków i po prostu się udaje. Chcemy, chcemy, żeby się udało.
Powiem Ci, że dla mnie historia waszej firmy to jest historia polskiej przedsiębiorczości w najlepszym wydaniu. Od pomysłu jednego człowieka, od jego uporu, konsekwencji, pracowitości, e, zdolności, wizji przede wszystkim, no, powstała potęga, która wciąż się rozwija i prominuje na całą Europę.